Witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, giełda jest prosta, mamy końcóweczkę miesiąca, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, co dzisiaj w programie? Dzisiaj, bo lubię coś zawsze dodawać, więc dzisiaj spółeczka, powiedzmy na styczeń, luty przyszłego roku. Taka moja propozycja, zapamiętajcie sobie tą propozycję, dajcie też znać w komentarzu, czy chcielibyście, abym wam opisywał, znaczy może inaczej, dawał jakieś spółeczki, którymi się interesuje pod wejście, ale jeszcze nie są gotowe. Może tak to ujmijmy. Jeżeli chcielibyście takie spółeczki, no to dajcie znać. Co dzisiaj jeszcze w programie, moi drodzy? Z waszych komentarzy dużo widzę, że jest 3M-ów, więc 3M sobie omówimy. Widzę Movie Games z GPW, gdzie, moi drodzy, widzę strefę fajną, a także z waszych komentarzy SMCI. To będziemy brać na warsztat dzisiaj. Pamiętajcie, że wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną, jest to tylko luźna analiza, a ja sam w sobie chciałbym was nauczyć po prostu logicznego myślenia, logicznego grania na rynku. Zaczynamy. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam jeszcze serdecznie do grupy mojej GT, gdzie między innymi, moi drodzy, cały kurs analizy technicznej od A do Z, a także strategie, którymi się poruszam i zarządzanie, między innymi strategia HP, D10, te głównie strategie wykorzystuję. Alarm update od poniedziałku do czwartku, gdzie szukamy okazji, także live w sobotę o 20, portfel edukacyjny na żywym rynku. Właśnie dzisiaj na portfelu edukacyjnym wpadła kolejna darmowa, podkreślam, darmowa pozycja. Na czym? A to może nie będę zdradzać. Serdecznie zapraszam, link w opisie. Moi drodzy, miał być ETF na Chiny, ale te Chiny za bardzo urosły, za bardzo jestem spóźniony, więc jeżeli tylko na Chinach przydarzy się jakaś, znaczy jest, miałem to wcześniej robić, ale widzicie, no tak jest mniej więcej, myśmy sobie tam na grupie gdzieś to wcześniej też o tym mówili, natomiast tutaj tylko jak będzie korekta, to od razu wracam do chińskiego ETF-a. W każdym razie, co mnie tu interesuje na chińskim ETF-ie, jest możliwość, moi drodzy, bardzo dużego podjazdu, bardzo dużego podjazdu. No ale na chwilę obecną nie mam pozycji wejściowych, a chciałbym tutaj przedstawić analizę z taką pozycją, więc niestety trzeba poczekać do korekty. To, co mnie interesuje, moi drodzy, na styczeń, luty, tak jak mówię, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie tego typu analizy, które jeszcze czekają na swoją kolej, prawda? Czyli które jeszcze, moi drodzy, nie są wypełnione i też nie muszą być wypełnione, ale fajnie by było, gdyby się wypełniły. <laughs> Czyli pod warunkiem, że będę grać. Moi drodzy, czekam na UPS-a i tak sobie liczę, że to będzie styczeń, luty, ponieważ no w tych okresach może być jakieś spowolnienie, jeżeli chodzi o konsumenta na rynku amerykańskim.
Obniżki stóp procentowych zaczną działać dopiero w połowie roku, powiedzmy, też w połowie roku jakiś tam będzie dodruk, natomiast styczeń, luty, marzec w mojej opinii będzie korekcyjnymi miesiącami, więc tutaj czekam na wypełnienie się na UPS układu harmonicznego plus zasięgu trójkąta sklastrowanego z 786 lokalnego wewnętrznego, znaczy lokalnego, globalnego wewnętrznego mierzenia. Tutaj UPS-a gram, ale jako spółka dywidendowa, więc to jest jakby co innego, bo to jest bardzo długi termin. Co do spółek dywidendowych, no to jest inna sytuacja, może tak. Natomiast co do spekulacji, moi drodzy, czyli takich krótszych wahaniach, takich krótszych pozycjach na cenie, no to czekam osobiście tutaj właśnie na ten poziom 117 i stąd będę grał UPS, niezależnie jakie informacje będą na rynku. Czy rynek będzie upadał, czy nie upadał, czy gospodarka będzie upadać, czy nie upadać. 117 będzie przeze mnie rozgrywane. Dokładnie, więc tak bym to tutaj widział. Natomiast na UPS-ie jest tu możliwość jeszcze podbicia w górę, ale tego już nie biorę pod uwagę, bo tak jak mówię, też tą spółkę mam w portfelu dywidendowym, więc pod warunkiem, że jeżeli tutaj spadniemy jeszcze do tego poziomu, będę grał UPS-a. Natomiast jeżeli tam nie spadniemy, a styczeń, luty, marzec będzie gorszymi miesiącami w przyszłym roku, to jeszcze mogę zaktualizować, czyli będę robić swing, no bo drugie półrocze już obstawiam, że będzie bardzo dobre, również dla firm kurierskich. Przejdźmy sobie do 3M, tak szybciutko, bo na 3M, moi drodzy, sytuacja wygląda następująco. Pytacie mnie o wyjście z 3M, przynajmniej takie ostatnie były pytania. Dajcie znać w komentarzu, czy wy jak wchodzicie w pozycję, to robicie sobie od razu wyjście, czy dopiero później myślicie nad wyjściem? Bo to jest kluczowe, bo tak zauważyłem, że większość osób, znaczy zauważyłem, no taki jest trend ogólnie wśród osób grających, że nie robią wyjścia, tylko, moi drodzy, dopiero myślą o tym, jak już urośnie, tak naprawdę. <laughs> Czyli gdzie ja mam wyjść, gdzie mam wyjść. Moi drodzy, na 3M nie będę zdradzał, co ja robię, bo nie chcę, żeby się wszyscy sugerowali tutaj moim wyjściem, bo potem wiecie, ja wyjdę, urośnie i będą mieć ludzie do mnie pretensje. Więc moi drodzy, jest tu powtórzenie korekty tej największej, więc tu jesteśmy przed tą strefą podażową. Dokładnie, czyli to jesteśmy tak 3-4% od strefy podażowej. I teraz ważna informacja na 3M jest taka. Oczywiście nie jest to spółka już do zagrywania, bo ja mówiłem o tej spółce rok temu tak naprawdę, jak byliśmy w tych miejscach. Tutaj męczyłem 3M i też żeśmy na grupie męczyli tutaj 3M, tutaj pozycje były budowane na 3M.
Także to był ten moment. Pamiętajcie, żeby się spółkami zawsze interesować, jak są nisko, czyli dobre spółki, jeżeli są nisko, no to wtedy się interesujemy, a nie jak rośnie, bo jak rośnie, to już czas jest powoli się, powiedzmy, take profitować, prawda? Tutaj jeszcze mieliśmy tego ORGR-a. Ja tu miałem dwie strefy rozegrania pod długi termin, czyli pierwszą strefę rozgrywałem, nawet tutaj wziąłem stąd dwie pozycje z tej strefy, no i tu czekałem ewentualnie, jeżeli będą spadki, no to tam będę rozgrywać się jakby na tym 55 dolarach, no ale tam nie doszło. No i teraz sytuacja jest taka, że jesteśmy w korekcie, no, przed korektą 1 do 1. I teraz ważna kwestia, moi drodzy, jeżeli przebijemy tą korektę 1 do 1, czyli nie będzie tutaj podaży, no to jest szansa na wybicie tego szczytu. A jeżeli jest szansa na wybicie tego szczytu, to długoterminowo, podkreślam, długoterminowo z perspektywy następnych kilku, kilkunastu lat jest szansa bardzo ogromna, że 3M wróci do tendencji wzrostowej w następnych latach. Dlatego tej spółki, moi drodzy, tą spółkę raczej fajnie rozgrywać w takich przerwach, czyli w takich odstępach czasowych, czyli wziąć swoje, odczytać, co się dzieje na wykresie, później znowu sobie rozegrać tą spółkę, jeżeli da sygnał, tak jak mówię, przebijający tego OPS-a tak naprawdę, no to daje długoterminowy sygnał wzrostowy, gdzie można długoterminowo będzie się nią interesować znowu w przedziałach różnych czasowych. Czyli co mam na myśli? Mam na myśli to, że moi drodzy, tutaj zrobię sobie 20-30%, wyjdę z pozycji, gdzieś tam będzie korekta, znowu będę szukał pozycji, znowu 20-30% i tak w kółko, wykorzystując do tego procent składany. Procent składany, no nie muszę tłumaczyć, jaka to jest moc. Na pewno lepiej to wychodzi niż trzymanie długoterminowe. Dużo lepiej to wychodzi i bez stresu, bo taką spółkę zawsze można trzymać długoterminowo, jeżeli ma sygnał pozytywny, wzrostowy, ale wykorzystując ten procent składany jesteśmy w stanie, moi drodzy, zmaksymalizować znacząco zyski. Tylko trzeba wiedzieć, gdzie wchodzić, gdzie wychodzić, żeby to były dobre miejsca, prawda? Więc na 3M tak się sytuacja prezentuje. A teraz przejdźmy sobie do Movie Games, MOV. I teraz, moi drodzy, bardzo fajne miejsce tu się zbliża na tym MOV. Mianowicie lecimy do złotej strefy. Mamy pierwszą falę, jest możliwość zrobienia złotej strefy. Powiem więcej, myśmy w tej pierwszej małej fali też zrobili złotą strefę i do tej złotej strefy się tu zbliżamy. Czekajcie sobie tylko uchwycę to szczegółowo.
Pierwsza reakcja popytowa była trójfalowa, nawet pięcio z tego zakresu 786, więc jest szansa zbliżyć się tutaj. Szansa, podkreślam, bo to nie zawsze musi się wydarzyć, prawda? Więc zawsze traktuję to po prostu jako szansę, że może będzie. Czyli na Movie Games, moi drodzy, tutaj moglibyśmy się interesować na 17,56. Ale nie byłbym sobą, gdybym nie doprecyzował tego ruchu. Natomiast co tu się dzieje na spółce ogólnie? Zobaczcie. Mamy pierwszą falę, druga, która schodzi nisko. To jest bardzo kluczowe, ponieważ drugie fale schodzą nisko. Zapamiętajcie sobie to na całe życie, jak będziecie grać, jak będziecie łapać spadające noże. Nie łapiemy spadających noży. Noże możemy łapać dopiero, rozgrywać z zabezpieczeniem na tej strefie lub na tej strefie, która jest tu na zielono. I to jest tutaj to pierwsze i też zbliżamy się do dużego pola tego zielonego. Czyli mamy tutaj pierwszy ruch, drugi ruch, trzeci ruch. Mamy znowu pierwszy ruch, drugi ruch z korektą pędzącą i trzeci ruch. I teraz tutaj na tym Movie Games jest być albo nie być. Niestety jest to strefa duża, prawda? Więc trzeba by sobie tutaj doprecyzować zmierzenia zewnętrznego. Czy my tutaj coś mamy? No niestety jest to klaster również dwunastki popytowej. No niestety, więc tutaj nic nie zrobimy, ale weźmy sobie na chwilkę jeszcze pierwszą korektę. No to w pierwszej korekcie jesteśmy na dwunastce, która się teraz odbiła, ale to nie ma znaczenia, bo tutaj tego bym w ogóle nie grał przed złotą strefą. Natomiast weźmy sobie ostatnie mierzenie korekcyjne i mamy tutaj 2058, 1662. Więc moi drodzy, są dwie strefy jakby do rozegrania tutaj. Czyli pierwsza strefa wynikająca z dużych mierzeń, złota strefa 12, 17, 76. Jeżeli ktoś to będzie zabezpieczał, bo to jest strefa duża, prawda? No to ja to zabezpieczam ewentualnie swing D1, czyli patrzę na zamknięcie D1. To więcej o tym mówię właśnie w strategiach, gdzieś tam, jeżeli ktoś jest na grupie. Natomiast 16,58 to byłaby na chwilę obecną druga strefa, ale może się tu coś zmienić jeszcze, znacząco się może zmienić. Jeżeli byśmy tutaj zrobili jakąś trójkę korekcyjną, no to tutaj by się zmieniły te strefy, natomiast cała główna, ta duża strefa by się nie zmieniła. Więc na Movie Games, moi drodzy, wygląda to albo będzie to wyglądać atrakcyjnie, jeżeli tam dojdziemy. Okay, jeżeli tam dojdziemy, tylko jest to pozycja, którą trzeba zabezpieczać. Nie można sobie tak po prostu otworzyć pozycji i trzymać. Więc tu bardziej Znaczy bardziej, przydałyby się tutaj jakieś umiejętności, jak ktoś już grał, prawda, czyli umie sobie zabezpieczać, ma swoje zarządzanie do zabezpieczania, no to przydałoby się tutaj to wykorzystać. Lecimy do SMCI. Super Microcomputer. I tutaj, moi drodzy, też już tu analizę mam i tu w zasadzie tą strefę popytową mam, więc dla mnie osobiście jest tutaj jeszcze kawał drogi do zaliczenia tego. Tutaj sobie weźmy to w loga. Potrzebna nam tu logarytmiczna skala i logarytmiczne mierzonko. Chociaż tu mamy 2, 3, 6 logarytmiczną, ok. Ja sobie zobaczę jeszcze bez loga. Jak ja to analizowałem? <laughs> Po pierwszej korekcie 2058 to jest zawsze strefa. Dokładnie, to jest ta strefa, kurczę, tylko tu muszę sobie doprecyzować jeszcze to, bo ja to gdzieś analizowałem, ale chyba tak na szybko, gdzieś na live'ie. Więc tutaj, moi drodzy, 303, 308, przepraszam, 308. I teraz sobie dopiero wejdźmy w loga. I tutaj też jakiegoś klastra super nie będziemy mieć, bo tak naprawdę, tylko czekajcie sobie na tygodniówki wjadę. Tak naprawdę klastra super nie będziemy mieć, ale globalnie będzie to 2, 3, 6 duża. I to jest, moi drodzy, jakby jedyna strefa na tym super mikrokomputer, na której mógłbym zagrywać, czyli dość duża też strefa, dlatego też trzeba byłoby doprecyzować tą strefę. To jest dokładnie 308, 248, bardzo duża strefa, ewentualnie na jakiś hodl w dłuższy termin, ale tutaj bym widział właśnie strategię HP do wykorzystania, czyli żeby to nie było takie głupie hodlowanie jakby tego aktywa, więc trzeba by to strategią rozegrać, żeby się zabezpieczyć na spadki, gdyby ta strefa nie broniła. Natomiast jest to do rozegrania, ale jeszcze tutaj jak dla mnie czasu brakuje. Czyli chciałbym tu widzieć no, to, co się wyrysuje w tym przedziale 400 do 300, prawda? Jeżeli oczywiście tam dojdziemy, bo to też, wiecie, nie musimy tam dochodzić wcale. Natomiast gdybyśmy dalej kontynuowali ten trend, bo zauważcie, że my tutaj cały czas kontynuujemy trend spadkowy i na razie nie ma żadnej jakby osłabienia tej dynamiki, prawda? Jak sobie gdzieś tam, no chociaż może troszeczkę gdzieś tam się osłabiła, ale cały czas się rysują to, co widać, flagi spadkowe, ok, pod jeszcze tam gdzieś wzrosty. Na dniówkach, jeżeli miałbym sobie tu coś jeszcze klastrować, no to też mamy 2058 dokładnie na tej strefie 308 po tej największej korekcie, no może nie jest to największa korekta, ale ostatnia największa korekta w tym ruchu spadkowym.
I tutaj jeszcze sobie też sklastruję, tylko że ten ruch się jeszcze nie skończył, więc tutaj ciężko klastrować cokolwiek, mamy 16. Więc moi drodzy, to jest to miejsce tutaj, ale trzeba by to jeszcze doprecyzować, czyli to, co się tu jeszcze wyrysuje, trzeba by jeszcze doanalizować jakby. Troszkę doanalizować by trzeba na SMCI, aczkolwiek zbliża się już to gdzieś tam do jakiegoś fajnego momentu. Widać, że jeszcze jest tu podaż, bo zobaczcie, ta świeca podażowa i przetestowanie dalej jest na dużych wolumenach, czyli ta podaż jeszcze gdzieś tam jest, swoją drogą też jest to odkupywane, nie ma co mówić, że nie jest, bo jest to odkupowane, więc zobaczymy. Gdyby tam doszło, byłoby to ciekawe pod zagranie. Z tych miejsc bym tego nie zagrywał, chociaż jest to miejsce popytowe, bo jest to po ostatniej korekcie 2, 3, 6, natomiast osobiście dla siebie widziałbym dopiero możliwość 308, tam bym rozpoczął dopiero rozgrywanie SMCI. No, także tyle. Tyle w tym wideo, moi drodzy. Wszystkiego dobrego Wam życzę, miłego tygodnia. Słyszymy się w piąteczek. Dajcie coś do analizy. Trzymajcie się, hej.